Dzień dobry, z tej Sajix Gaming, dzisiaj będzie czwarty, a tak szczerze trzeci odcinek z tego survivala, ponieważ drugiego odcinka nie wiem, ale nie mogę wrzucić, bo nie wiem czemu, ale dobra. Jak widzicie, trochę pograłem, to jest nasza baza, tak ma, tu zrobiłem podkładkę, tu jest farma marchewek i ziemniaków. <coughs> O, sorry. Tu oczywiście tak jak było. To, ale tu zrobiłem taki pokój. A, tu trochę rozkopałem jeszcze. Sobie tu taki pokój. Tu jest magazyn. I tu mam cenne przedmioty. Wiem, dziwicie się, skąd mam aż tyle zaklętych książek z w miarę fajnymi enchantami. Na przykład aż 19 diamentów albo aż 10 koksów. Oczywiście wytłumaczę wam to poprzez to, że po tym jak nagrałem trzeci odcinek, ale w sumie to drugi z Ancient City, który się właśnie teraz wstawia, kiedy to nagrywam, który się właśnie teraz wstawia na YouTube'a, to właśnie jest po tym odcinku, którego nagrywałem, zwiedziłem tego mineshafta i potem zacząłem się gdzieś kopać, po prostu kopałem, słuchaj, diamentów i znalazłem Ancient City, kolejne, i potem je całe splądrowałem, <laughs> hehe, splądrowałem, <laughs> hehe, no, a potem znalazłem jeszcze kolejne, więc sam się dziwię, za Ancient City wczoraj znalazłem, ale mam aż 10 koksów i na przykład tu mam wydajność 7 naprawa, tu mam naprawa, wydajność 3, ochrona 3, ostrość 3, niezależność tym, ochrona 3, czyli mam jedną książkę ochrona 4 łącznie. <clears throat> Tu mam takie fajne inne rzeczy. No dobra, bierzemy ten. I przepalę sobie to żelazo. I co bym chciał skraftować? Na pewno, może sobie takich skraftować najpierw. No na pewno skraftuję sobie miecyk, siekierę i znalazłem też taką fajną motykę. Niezniszczalność 3, fortuna 3, wydajność 5 i naprawa. Czyli gdy kopię ten skalk, to ten. To ona się automatycznie naprawa i zdobywa nam expa, więc to jest mega git, więc mam ten łopatę, co chciałbym stworzyć łopatę. No dobra, może się przydać. I klatę stworzę i hełmik. I teraz jesteśmy na pewno o wiele bardziej wystakowani. I tutaj jakieś dobre spodnie mógłbym sobie wziąć. Chyba wezmę sobie po prostu te ochrona cery. Tu mam jeszcze takie inne rzeczy, ale dobra.
I stworzę sobie oczywiście zapasową siekierkę żelazną. Żeby nie było. Dobra, i mam, jak widzicie, 31 level. Przez to, że właśnie kupiłem tam trochę skalka w tych Ancient City. Wchodzę sobie te z budki. Nie wiem, mam prawie całego diaksowego seta. Więc jest naprawdę git. Jest naprawdę git. Dobra. Farma nam rośnie. Może bym posadził jeszcze trochę trzciny, ale czy ja mam jakąś trzcinę w ogóle? Nie. Dobra, to ja lecę poszukać trzciny i zobaczymy się za niedługo. <clears throat> Dobra, trochę po skemi udało mi się znaleźć 9 trzciny cukrowej. I posadzę. No chyba tak po prostu tu przy brzegu. No. No, nie, no mały. No jest noc, więc. Dobra, posadziłem trzcinę i idę spać. <clears throat> Dobra, tu mam łóżko, dobra. I dobra, kolejny dzień. Ja bym może zrobił kowadło, ale <laughs> stać mi nie będzie. W sumie nie, nie będzie stać. Nie będzie mnie stać, więc. Ja bym zrobił sobie enchanting, bo mam 31 level, mam może nie za dużo lazurytu, ale potrzebuję jednego obsydiana i dwóch diamentów. Po książki, mam 12 książek. Więc ja chyba idę poszukać jakiegoś cave'a, jak znajdę jakiegoś cave'a, to po prostu znów ten. Dobra i nara. Dobra, udało mi się znaleźć jakiegoś cave'a. I pozwólcie proszę, żebym miał ten efekt, bo jest naprawdę by <coughs> było <coughs> mi mega ciężko bez tego efektu, bo bym dosłownie nic, ale to nic nie widział. Więc wy też byście nic nie widzieli niestety, więc no odcinek byłby taki ten, skoro nawet wy byście nie widzieli. Więc to jest i dla mnie, i dla was dobrze, więc nie narzekajcie. Dobra, ale pokojowy oczywiście jest wyłączony, jest po prostu normalny. Dobra, zrobiłem. Dobra, redstone się przyda na automatyczne farmy i na kiedyś villagerów. Żelazo oczywiście też będę kopał. Dobra.
Kopiemy. Mam nadzieję, że uda się znaleźć jakieś diaksy. To jest taki ten z dripstone'ami cave, więc. Jest obsidian, więc mogę go wykopać. A w bazie mamy trzy, więc stać nas już na enchant, ale jeszcze <clears throat> dwa diaksy i możemy zrobić enchanting. Utopiec, tam jest creeper. Szkielet. Czego chcesz ode mnie? O, hopa. Hopa. O, dobra. Uuu, pierwsze diaksy. Raz, dwa. O. Mam już na enchanting. Będzie w tym odcinku, będzie enchanting stworzony. Może sobie coś zaenchantujemy nawet. No dobra, ślepy zaułek. Tu też. No to fajnie. Coś jest. Dalej może. Ale chyba ślepy zaułek. Ale jest żelazo, redstone nade mną. <clears throat> Ale jestem mistrzem parkouru normalnie. A creeper. Gdzie jest niby jakieś przejście z tego cave'a? Creeper. Nie wybuchaj mi tutaj, szkielet. Spokojnie. Ja chcę ci zrobić krzywdę. Dobra, dobra, gdzie jestem? Jestem gdzieś tu. Uuu, widziałem diaksy. Mogę tu nakopać na portal do Netheru. Obsydianu. Dobra. Dwa diaksy kolejne. Widzę tam kolejne. Uuu, błękit. Uuu, dobrego cave'a znalazłem. Co? Jeden, ale dobra, zawsze coś. Ładny ten cave.
No to fajnie. Co jest? Wkopię się. Aj, zginąłem. O kurde, będę musiał znów znaleźć tego cave'a. Dobra. Ach, pójdę znów posłuchać tego cave'a niestety. Dobra, hej, szukać tego cave'a. Dobra, jestem i udało mi się jakoś znaleźć tego cave'a. Tak, tutaj cave byłem nawet bruku, jest wiedźma. O he he he. Redstone i patyk. Dobra, teraz tylko tamtą lawę znaleźć. Chyba gdzieś tu szedłem. Chyba gdzieś tu. Chyba gdzieś tu. Nie pamiętam, ale po prostu gdzieś sobie idę. <clears throat> Tak. W tym miejscu zginąłem. <clears throat> Dobra, teraz możemy sobie no ładnie pokopać obsydian, więc ja pokopię tak go. Jest kilka i widzimy się za chwilę. Dobra, jestem, wykopiałem posen obsydian i jest kilka diaksów, trochę lapisu, trochę redstone'a. Jestem już w bazie i dobra. Zrobię sobie jeszcze te 9. Zrobię sobie książkę, jest noc, więc pójdziemy szybko spać. <clears throat> A i robimy enchanting. Możemy nawet dwa stworzyć, ale po co mi robimy od razu trzy biblioteczki. Robimy od razu sobie kowadło. No. No <laughs> dobra. Jeszcze dwa ten i mamy kowadło. Nie. No dwa. <clears throat> Będziemy mieli już całego diaksowego seta. Nareszcie. Dobra, robimy kowadło i mamy kowadło. I tworzymy sobie oczywiście butki. <clears throat> Bierzemy klatę. I bierzemy jakieś książki. Ostrość 3, niezniszczalność 3. Powolne opadanie, ochrona 3, ochrona 3, naprawa, wydajność 3, naprawa, zaklęty ogień. Dobra, mamy trochę do zaenchantowania. Na ten powolne opadanie. Na klatę na pewno ochrona 3. I na banie może też. Dobra, może na buty. <clears throat> Ochrona 3. Na miecyk zaklęty ogień. Na miecyk ostrość 3. I na kilof na pewno niezniszczalność 3. Wydajność 3 i naprawa. O, i kowadło pękło. Dobra, mamy jeszcze naprawę jedną. Ale dobra. Myślę, że kowadło pękło, ale myślę, że było opłacalne. O, ochrona 3, ochrona 4, powolne opadanie 4, ochrona 3. Takie kilof, taki miecz. Myślę, że na pewno git. Myślę, że ekwipunek mój jest w miarę git. Dobra, z tego odcinka to by było chyba na tyle i nara.